Cześć, dzisiaj chciałbym opowiedzieć o tym, jak zwiększać odporność u naszych dzieci. To, co jest ważne, to to, żebyśmy zrozumieli, że dzieci nie mają odporności i budują ją od pierwszego dnia życia. Kolejną ważną rzeczą jest to, żebyśmy budowali odporność u dzieci cały rok, a nie tylko od momentu, kiedy skończy się choroba, wtedy bierzemy probiotyki oraz witaminy. To cały rok, wtedy kiedy jest dobrze, kiedy jest piękna pogoda, są wakacje, dzieci latają po dworzu, to wtedy właśnie będziemy budować odporność. I jak przyjdzie choroba, to wtedy sprawdzamy, jak organizm sobie z tą chorobą radzi. I to właśnie choroba jest kolejną ważną rzeczą, która będzie budowała odporność. Paradoksalnie to choroba jest aktualizacją bazy wirusów oraz siłownią dla naszego układu immunologicznego i zapraszam do tego, żeby tak chorobę postrzegać. Następną ważną rzeczą jest to, żebyśmy sprawdzali, czy dziecko nie ma długotrwałego stresu. Zwykły stres, który trwa chwilę, on nas motywuje do działania i dzięki temu możemy osiągać różne cele w ciągu dnia. Długotrwały stres działa na nas dosyć krzywdząco. Powoduje aktywację autonomicznego układu nerwowego, oś podwzgórze przysadka nadnercza, zaczyna się wytwarzać więcej hormonu stresu i organizm zamiast budować odporność, będzie walczył trochę, żeby przetrwać. Tak organizm to interpretuje. Dziecko może mieć stres długotrwały w różnych miejscach. Począwszy od placówek w przedszkolu, żłobku czy szkole, warto sprawdzić, czy dziecko nie ma jakiegoś stałego konfliktu z rówieśnikiem albo z opiekunem i zaopiekować się tym konfliktem, dać mu narzędzia, żeby mógł sobie z tym poradzić lub zrobić mediację z rodzicami albo z danym opiekunem. Następnie sprawdzamy, czy w domu dziecko nie ma nadmiaru stresu długotrwałego. Czy nie jest tak, że co rano my popędzamy dziecko, żeby wyszło szybko do przedszkola i to powoduje to, że dziecko już od rana jest w zwiększonym stresie. Dlatego proszę, żebyśmy sprawdzili też nas samych, czy to my nie wywołujemy długotrwałego stresu. I ostatnią rzeczą, jeżeli chodzi o stres, to sprawdzajmy, czy dziecko na przykład nie jest wysoko wrażliwą jednostką i jego świat wewnętrzny nie jest za bardzo poturbowany, czy nie za mocno odczuwa rzeczywistości. Wtedy warto, żebyśmy my byli wyekwipowani w narzędzia, aby pomóc dziecku albo ewentualnie zgłosić się do odpowiedniego specjalisty. Następnie sprawdzamy, czy dziecko ma prawidłową temperaturę ciała, czy jest ubierane adekwatnie do pory roku i czy nie jest po prostu przegrzewane, czy nie jest ubierane jak na Syberię oraz czy w domu nie panuje taka egipska temperatura, jak na plaży, bo to będzie dawało skutek odwrotny, dziecko będzie przegrzane, ciągle spocone i układ na pewno nie będzie to korzystne dla dziecka. Ostatnią rzeczą to sprawdzamy, czy dziecko ma prawidłową ilość ruchu. Nie możemy liczyć, że placówka opiekuńcza czy szkolna będzie dostarczała dziecku prawidłową ilość ruchu i ćwiczeń fizycznych. To my, rodzice, opiekunowie, sprawdzamy, czy tak jest. Jeżeli nie ma takiej ilości ruchu, ile być powinno, to wtedy my organizujemy zajęcia albo sami zajmujemy się ćwiczeniami w domu. Ruch będzie minimalizował stres u dziecka oraz aktywował całe ciało, co będzie bardzo dobrze funkcjonowało dla układu odpornościowego u dzieci. Na końcu chcę pokazać Wam dwa ćwiczenia, które będą pomagały budowaniu odporności dzieci. Pierwsze ćwiczenie to będzie normalizacja napięcia w górnym otworze klatki piersiowej, a drugie ćwiczenie to będzie normalizacja napięć w obrębie przepony. Jeżeli chodzi o układ odpornościowy, to najważniejsze jest to, żeby mu nie przeszkadzać i te ćwiczenia mają likwidować różne problemy i napięcia w przepływie limfy, chłonki oraz naczyń krwionośnych. Dwa ćwiczenia, które wzmocnią odporność u naszych dzieci. Ćwiczenia pokażę na lalce, która jest lalką niemowlaka, ponieważ największe trudności nam przysparzają ćwiczenia u bardzo małych dzieci. Boimy się różnych ćwiczeń u małych dzieci, dlatego wybrałem pokazanie na lalce małego dziecka. Pierwsze ćwiczenie: aktywacja górnego otworu klatki piersiowej. Wykonujemy ćwiczenie w ten sposób, że łapiemy dziecko za rączki i wykonujemy trakcję, czyli delikatne rozciąganie. Ważne jest, żeby ćwiczenie lepiej zrobić je za delikatnie niż za mocno. To jest ćwiczenie, które ma pomóc układowi odpornościowemu, a nie jest to ćwiczenie na mięśnie. Wykonujemy trakcję, najpierw wykonujemy trakcję do sufitu, ciągniemy rączki 3 sekundy do góry i 3 sekundy do dołu. Nie wykonujemy zbyt mocnych ruchów. Dziecko ma się nie przesuwać podczas ćwiczeń, tylko ma być rozciąganie tkanek. Następnie ciągniemy w stronę kolan, 3 sekundy do dołu i 3 sekundy odpuszczamy. I następnie ciągniemy wzdłuż uszu, do góry, do dołu. 3 sekundy do góry, 3 sekundy do dołu. U niemowlaków możemy robić raz jedna strona i raz druga strona. To będzie przyjemniejsze, a jedną rękę trzymajmy na klatce piersiowej. To zawsze będzie powodowało, że dziecko się będzie czuło bardziej bezpieczne. Jeszcze jedna rzecz, którą możemy zrobić dla aktywacji górnego otworu, to ruch mieszany. Jedna ręka na klatce piersiowej, druga trzyma rączkę i wykonujemy koliste ruchy, delikatnie trakcyjne, czyli delikatnie rozciągamy, a ta ręka na klatce piersiowej troszeczkę stabilizuje skórę, żeby ona się nie przesuwała. Dzięki temu będziemy rozciągać klatkę piersiową i też powodować polepszoną pracę układu immunologicznego. Przez to, że w tej okolicy idą naczynia limfatyczne i aktywacja tej okolicy będzie polepszała drenaż limfy. Drugie ćwiczenie, proszę Państwa, to będzie normalizacja napięć w obrębie przepony, a celem tego ćwiczenia będzie polepszenie pracy wątroby. Wątroba jest głównym narządem, który oczyszcza organizm. Bezpośrednio na wątrobie pracują osteopaci, a w warunkach domowych możemy wspomóc pracę wątroby przez pracę na przeponie. Dla niemowlaków, dla małych dzieci praca dla przepony musi być bardzo delikatna. Kładziemy dłonie i palce tam, gdzie kończą się żebra, a zaczyna się brzuszek. I wkładamy palce między właśnie żebra a tkankę miękką i podczas wdechu i wydechu robimy delikatny masaż pod linią żeber, rozsuwając palce na boki i delikatnie ciągnąc do góry i na boki. I wykonujemy tak przez minutę czasu. Jeżeli dziecko jest starsze, możemy dziecko samo nauczyć, jak wykonywać to ćwiczenie i wtedy można zaprosić je, żeby wykonało ten ruch podczas wydechu. I to ćwiczenie wykonujemy minutę, dwie, tak samo jak te ćwiczenie pierwsze. Dziękuję. Na zakończenie chciałbym zadać Państwu dwa pytania. Po pierwsze, kiedy budujemy odporność naszych dzieci? W którym dokładnie miesiącu w roku? Oraz jak długotrwały stres wpływa na organizm dziecka? Bardzo dziękuję za udział w dzisiejszym odcinku i do zobaczenia.